Jeszcze żeby to byli tacy, którzy naprawdę nie mają. A oni to sprzedają, kurwa, tylko na alkohol i na dragi.
Aha. Czyli to są jednak tacy, takie osoby, którzy, którym nie brakuje pieniędzy.
Nie.
Jak widzisz, patrz. Ma się w co ubrać? Ma się w co ubrać.
Byle czym nie jest. To nic nie da, kręcenie, filmowanie.
Na służba ochrony kolei, no przecież jest tutaj, no i, i, i oni nic?
I drugi woreczek. Jeszcze nie jestem pewna, czy to jest węgiel, czy to nie jest tak czasem złom.
Ten chyba węgiel pakuje, a tamten chyba złom zrzuca z wagonu.
No tak to wygląda. Coś wjeżdża.
I to w biały dzień tak na stacji?
Pff, a co oni się będą szczypać? To jest tylko luzak, ale jedzie.
Lokomotywa i tam coś jeszcze z tyłu jedzie.
Jedzie od maczek.
No myśmy jak żeśmy w Sosnowcu byli z Krzyśkiem, to po wagonach skakali normalnie, jak jechał pociąg.
Pociąg jechał, ci gonił.
Jodeza? Anetko, zadzwoń po sokistów, bo skurwysyny patrzą na mnie, kurwa, i jeszcze, kurwa, jeden na wagonie, drugi koło wagonu. Zadzwoń po sokistów, bo stoją tu jeden na wagonie, drugi koło wagonu, patrzą na mnie i kurwa nie robią sobie nic z tego. Chyba mnie usłyszą.
<laughs> Co jest ważne, to nigdy nie słyszę.
Oni są tak bezczelni, że ja idę do roboty, a oni mi mówią dzień dobry. Bo ja tędy chodzę do roboty.
To masakra.
Oni na bezczelnego jadą.
Myślą, że są bez kary.
No i są bezkarni, bo są bezkarni.